Witajcie ponownie. Dzisiaj kolejny pomysł na obiad. Zrazy, takie trochę oszukane, bo z mielonego mięsa. Pyszne, z nadzieniem z pieczarek i wędzonego boczku. W sosie pieczeniowym. Idealne na obiad dla całej rodziny. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od pokrojenia pieczarek w kosteczkę. Potrzebujemy około pół kilograma pieczarek. Pieczarki pokrojone to teraz jedna duża cebula, również w kostkę. Na patelnię wlewam odrobinę oleju i wrzucam najpierw pokrojoną cebulkę. Przesmażam. Jak zacznie mi się rumienić, to dodaję pieczarki. I smażę, aż będą ładnie przyrumienione, a cała woda z nich odparuje. Jak pieczarki się już zarumienią, to doprawiamy je solą, pieprzem, majerankiem, około jednej łyżeczki, dwoma ząbkami czosnku. Przesmażamy jeszcze dosłownie minutkę lub dwie i wyłączamy. Pieczarki studzimy. Pieczarki stygną, a ja przygotuję mięso mielone. Mam tutaj widać ciemniejsze i jaśniejsze, bo mam sześćset gramów mięsa mielonego wieprzowego i sześćset gramów mięsa wołowego. Musimy je teraz doprawić. Słodką mieloną papryką, półtora łyżeczki, jedną łyżeczką pieprzu i jedną łyżeczką granulowanego czosnku. Dodaję również około jednej łyżeczki soli, ale to oczywiście do smaku. Do mięsa wrzucam również posiekaną natkę pietruszki i dwa jajka. Wciskam świeży czosnek, około dwóch ząbków. Mięso dokładnie wyrabiam jak na kotlety mielone, aż wchłonie całe jajko i będzie gładka, lekko lepiąca się masa. Gotowe mięso dzielę sobie na porcje, na około dziesięć zrazów.
Teraz na folię spożywczą kładę pierwszą porcję mięsa, spłaszczam na prostokąt i smaruję musztardą, u mnie łagodną, delikatesową. Kładę kawałek boczku wędzonego, parzonego i odrobinę pieczarek już przestudzonych. I zawijam za pomocą folii spożywczej. Jak w rolatkę. Brzegi zlepiam i robię kolejnego. Zostawcie łapkę w górę, jeśli podoba Wam się przepis i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi innymi przepisami. Zajrzyjcie również na inne moje filmy z przepisami, których jest już ponad pięćset na moich playlistach. I gotowe. Wszystkie dziesięć. Teraz na patelnię ląduje odrobina oleju, może trochę więcej niż odrobina. I będę obtaczać każdy zraz w mące i obsmażać na patelni z każdej strony. Na początku wszystkie się na patelnię nie zmieszczą, ale po chwili będą się zmniejszać odrobinę i upchnę wszystkie. Obsmażamy, aż się zrumienią z każdej strony. Jeśli macie taką całkiem sporą patelnię, jeszcze większą niż moją, możecie po prostu na patelni je do końca już zostawić i skończyć je, e, przygotowywać właśnie tu. Ja jednak tą patelnię mam taką na styk z tymi wszystkimi zrazami, więc zaraz sobie przełożę do rondelka. Przekładamy podsmażone zrazy. Na patelnię wlałam odrobinę wody, żeby zabrać cały smak ze smażenia i wlewam do rondelka również. Dolewam jeszcze odrobinę przegotowanej wody, przykrywam i duszę na średnim ogniu około piętnastu do dwudziestu minut.
Po tym czasie przygotowuję sobie jedną łyżkę mąki pszennej, może być również ziemniaczana, z wodą. Rozmieszam dokładnie, żeby zagęścić mój sos. Wyjmę już uduszone zrazy na półmisek. Wtedy sos zagęści mi się dużo łatwiej. Wlewam mąkę z wodą do sosu, mieszam. Nie wlewam wszystkiego naraz, tylko po trochę, żeby zobaczyć, jak gęsty sos chcę uzyskać. Więc wlejcie po trochę i jeszcze mieszajcie. Jak się zagotuje, to się troszkę zagęści i ewentualnie, jeśli uważacie, że jest jeszcze za rzadki, dolejcie jeszcze trochę. Spróbujcie sosu do smaku i ewentualnie doprawcie. Gotowym sosem polewamy zrazy i możemy podawać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!